Dzień dobry, Biuro Podróży Rainbow Ludmiła Wicka. Czy mogę pomóc?
Halo, dzień dobry, proszę pani, ja dodzwoniłam się do biura podróży.
Tak, zgadza się.
Proszę pani, bo ja jestem zainteresowana wyjazdem do Barcelony. Czy jest może jakaś y, otwarta propozycja, oferta?
Mm, a kiedy by Pani chciała wyjechać? Dla ilu osób?
Y, ja bym chciała sama. Sama na siedem dni, najlepiej jeszcze przed świętami.
Jeszcze przed świętami.
Tak, proszę pani, ja już nie wytrzymuję.
Hmm.
Ja wychodzę, proszę pani, na dwór. Jest tak zimno, że się żyć odechciewa.
Mhm. To ja już zerkam, czy jesteśmy.
Jak najszybciej, jak najszybciej, bo mi się już cierpliwość kończy.
Rozumiem. E, wie Pani co, jeżeli chodzi o w tym roku przed świętami już nie bardzo radę.
E, dobrze, a może jakiś Egipt macie w propozycji?
Um, Egipt będzie, jak najbardziej. Już sprawdzę.
O, no to niesamowicie, no niech pani coś zaproponuje.
Oczywiście.
Na siedem, na sie, na sie, na, halo, halo!
To, to tak, słucham. Tak, słucham.
E, e, na siedem dni mnie interesuje.
E, no to jak najbardziej. Mamy Egipt, mamy z Egiptu to mamy Sharm el-Sheikh, Marsa Alam oraz Hur Hurgadę.
Co? Co?
Mamy, e, z Egiptu mamy Sharm el-Sheikh, Marsa Alam oraz Hurgadę. Jest możliwość na tydzień czasu, żeby...
To ja też Sharm el-Sherm. Sharm el-Sherm mnie interesuje.
Mhm.
Yy, powie mi pani, jaka tam jest kwota, żeby na siedem dni. Jakie macie yy, yy, ceny?
To tak, najtańsza opcja od siedemnastego do dwudziestego trzeciego grudnia. Hotel trzygwiazdkowy i to jest za tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem złotych.
Trzy gwiazdy?
Trzy gwiazdki.
Dobrze, ale y, tam baseny są, wszystko, bo ja chcę wypocząć, ja nie będę się szwendała.
Baseny są, jak najbardziej.
Yy, to jest przy morzu?
Tak, jest, to znaczy nie jest bezpośrednio, ale około, około dziesięć piętnaście minut spacerem.
Aha, no to tak przyzwoicie, przyzwoicie. A jest coś y, bezpośrednio przy morzu?
Oczywiście, jak najbardziej, możemy mieć bezpośrednio przy morzu, ale oczywiście cena już będzie troszeczkę wyższa i też, ale będzie też lepszy standard.
No dobrze, no właśnie mi o ten standard chodzi, bo ja powiem pani, ja byłam dwa lata temu w Turcji.
I już na przykład.
To był taki, yy, to były takie warunki, proszę pani, to nie są żarty.
Mhm.
Ja po, poleciałam z innym biurem podróży, co prawda, to, to ja byłam bardzo zniesmaczona, bardzo.
Mhm.
Yy, ja, ja jak jadłam śniadanie, to powiem pani szczerze, to ja się martwiłam, że, że robaki będą mi tam chodziły.
No to polecam pani już wtedy hotel.
Ale, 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 wie pani dlaczego był ten problem? Bo nie, bo ja durna jestem. Bo ja jestem kurwa durna i ja nie zaznaczyłam kuchnia europejska. Tylko była turecka i mi tak to nie smakowało, że ja, proszę pani, jak szłam na obiad, to już byłam wkurwiona.
Mhm. Rozumiem. To wie pani co, ja polecam te, w takim razie, żeby pani była zadowolona, hotel pięciogwiazdkowy, tak żeby było bezpośrednio przy plaży, z dobrym wyżywieniem, no to, ale tak jak wspomniałam, cena już będzie wyższa, ale to pani nie będzie już na miejscu się denerwować. Natomiast cenowo to już będzie w okolicach trzech, trzech i pół tysiąca.
Trzech, trzech i pół tysiąca i siedem dni. All inclusive.
Dokładnie.
Alkohole też w cenie?
Alkohole też w cenie.
Dancingi będą?
Proszę?
Czy będą dancingi?
No coś tam będzie.
Bo ja sama jadę, ja faceta chcę znaleźć. Z ciepłych krajów, żeby mnie tam już zatrzymał.
No może pani spróbować, tylko proszę pamiętać, że wiza ma ograniczenia, jeżeli chodzi o ilość dni na miejscu.
A, bo to wiza, ale on mnie może ściągnie z biegiem czasu.
No, to się myśli.
No, no dobrze, no to proszę pani, to może ja podjadę do punktu, do was będę za jakieś czterdzieści minutek. Bo ja z Mokotowa przyjadę.
Oczywiście.
Dobrze?
Oczywiście, zapraszam serdecznie.
Pani jest na miejscu, czy pani... Ty, pani jest na miejscu, czy pani tylko y, na słuchawie?
Jestem na miejscu, zapraszam serdecznie.
Pani jest blondynka, brunetka?
Brunetka.
Bo ja chcę tylko i wyłącznie do pani podejść. Jak pani jest ubrana?
To zapraszam serdecznie.
Jak pani jest ubrana?
Niebieską koszulę.
No to się widzimy, ja je będę w kremowym sweterku.
Zapraszam serdecznie.
Przywieź pani jakieś ciasteczko, kawkę, herbatkę.
Nie, dziękuję.
Bo ja jeszcze do Starbucksa pójdę. Polecę szybko, kawkę wypiję, może pani przyniosę. Przylecę szybko.
Nie. Nie, dziękuję serdecznie.
No dobrze, to do zobaczenia.
Do zobaczenia.
No, no.
<laughs> Ale kino, ty.